Witam ciebie, braciszku, z południowych rewirów. Tu gdzie w chuj różnych typów, od lamusów do zbirów. Jak masz szansę, nie dealuj, nie na pokaz jest życie. I nie fisiuj tu furą ojca, co na kredycie. Nie ufaj bandycie, nie ufaj nikomu, ufaj sobie. Inni cię tutaj zawiodą, ziomuś, różnie może być. To nie nowość na tych blokach. Popołudniowy dzień możesz zakończyć w rynsztokach. Kto za tobą zaszlocha, jak zapłaczą to krótko. Potem raz gdzieś cię stoną najebani tą wódką. Możesz trafić dziś w totka, albo żonę swą spotkać w niefortunnej sytuacji, gdy bawiła się w kotka. Może kara ich spotka, albo zostanie plotka, albo wkurwi się typ i wyniosą ich w workach. Różnie bywa, jedno się rodzi, inne zdycha. Gdzie cię zaprowadzi pycha, co czyha. Uśmiechnięta minka szybko znika, kiedy dzieciak zerka z lipa. Ale każdy z nas jakoś musi radę dać na streetach, nie na hitach, wiktoriach, nie na wdzięcznych uśmiechach. Życie zbudzi cię w noc, ale nie załam się dzieciak. Życie budzi cię w noc, czasem jak marzeń moc. Da ci dziwki, satynę albo foliowy koc. Życie zasypia w dzień, jak masz czas, to je zmień, zanim koszmar się zmieni i zabierze twój tlen. Życie budzi cię w noc, czasem jak marzeń moc. Da ci dziwki, satynę albo foliowy koc. Życie zasypia w dzień, jak masz czas, to je zmień, zanim koszmar się zmieni i zabierze twój tlen. Bez pieniędzy jest chujnia, chociaż szczęście nie dają. Co nie znaczy bądź biednym, tylko silni wytrwają. Ci, co grają w otwarte, muszą kminić ryzyko.
Podaj kordy.
Kordy, gdzie jesteś? Przed zamkiem, w zamku.
F3 od zamku.
3. 3, spoko, idziemy ci pomóc.
Gdzie, jaki?
F3 od zamku.
No, ja zaraz poliżę, już trzy friksy mnie klepią.
Odporni na jej odmowy, byli namolni, nie pomogły klapsy i skrzywdzili dziewczynę. Wrócił chłopak, złapał za nóż, krzyknął zabiję. Wtedy wzniecił lawinę, krew zalała wnet klub. Choć płakała, to przyjechali, wzięli go w chuj. Pewnie dołek, 2-4 potem, transport i pucha. Tylko łzy lane w koc i kolejna noc głucha. LTZ, żadna
Dobra, spadam.
A to już wiem, gdzie jesteś. To już wiem, gdzie jesteś.
Szybko, już dedam, już dedam. Już mam deda.
Ej, Marianka zgubiłem.
Wiem, gdzie jesteś, widzę cię, widzę cię.
Kurwa mać.
Idę, kurwa, za późno, ale wiem, gdzie jesteś już.
A ja nie wiem.
Dobra, klepę go, klepę go. Czy wygram?
O, widzę Matigo, tego Matigo. Widzę ich, klepię ich. Dwóch ich klepię.
Ja jednego klepę, fokusuję go póki co, easy.
Kurwa, masz za Polisza, kurwa, no. Ej, no 2 na 1 też. Kurwa, jakieś.
Idę ci pomóc, tylko klepę tego free killa, czekaj.
Jak coś na F, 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 F0, F0, F, ja robię takie kółeczko.
Czekaj, bo ja go już fokusuję, nie? Ja go już
Ja na beczki z nimi będę grał. Chodźcie, pieski.
polizał.
Chodźcie, pieski, chodźcie.
Polizał. Ej, taki free kill chłopie polizał.
Jezu, dobra, czekam na ciebie. Idziesz?
F ile?
E, F, F, F0.
F0, dobra, to idę.
Lol, to jakiś miecz, jakieś te.
Ja Marianek szybko, bo pieski mnie gonią. <clears throat>
Idę.
Jakie pieski? Zaraz mnie wrzucą do fosy. A jak ktoś wolę mieć problem.
Czekaj, idę. Ty jesteś na obrębach zamku, tak? Widzę cię, widzę cię, widzę Ratigo.
Tak, tak.
Widzę, widzę pieski. Idę ci pomóc.
No nice! O, ty dawaj. Dawaj pieski.
Dawaj piesków.
Piesek?
Pies.
O, ale pieski, nie. Teraz mam
Dobra, wbita! Klepiemy.
ten i refa.
Mój też już zjadł refa. Zaraz będzie drugiego jadł.
On drugiego refa. Polizał!
Nice.
Polizał. Gzy. Nice.
Daj mi z nim jeden na jeden.
Ja! Nie trzeba! Ja! Ej! Nie trzeba nam waszych obietnic i kłamstw, zmarnowanych szans, pustych słów, przerywamy trans. Nie trzeba! Tutaj każdy daje radę sam.
Zeskoczył. No nie, water skilla zrobił.
To dawaj do niego.
Wbijam. Jestem w beczce.
I iść też tam z tobą? Nie. Iść z tobą?
On mnie będzie koblował teraz. Szybko TNT wysadzaj.
Dobra, dobra, dobra. Spoko, spoko. Wysadzam, wysadzam. Boom, szakalaka, poszło TNT, poszło. Poszło, dużo poszło. Nice. Nie może budować, nie może budować.
To dobrze.
Ja jeszcze bucham, ja jeszcze bucham. Ja im robię armatę highplayówkę.
To buchaj, buchaj. Okej.
Highplayówkę robię.
Nie trzeba nam waszych obietnic i kłamstw, zmarnowanych szans, pustych słów, przerywamy trans. Nie trzeba! Tutaj każdy daje radę sam, chcemy zmian, na legalu będzie płonąć dobry gram. Nie trzeba nam.
Chciałem perełkę, bo nie chcę cycykiem w TNT. <laughs> Przecież on nie może już, on nie zakobluje, nie ma bata, bo ja im walę takie armaty, że...
Spoko. Spoko. No nie, zjadł koksa, serio. Jak tam set? Ej, set mi pada. Ej, oram. Strefę jeszcze dostałem.
I ole im TNT poszło. Ja mam jeszcze bardzo dużo.
Ej, szybko do fosy wskakuj. Mi set pada.
Już idę do pasy, idę. Ja czekaj, ja sobie zmienię seta, bo mam takiego jeszcze tyci, tyci lepszego trochę.
Mam jeszcze perełkę jedną, także easy. Ja sobie perełkę cyknę, także wiesz.
Czekaj, ja biorę wiaderko, sobie wyleję tam wodę. Mam 3 koksy i 6 refów.
On się zakoblował chyba ten typ. Nie, lol, wygraliśmy, GG.
Nice, wygraliśmy.